Słuchajcie, w końcu udało mi się dorwać obudowę kolumny kierowniczej do C360, do Ursusa. Po dobrych pieniądzach. Obudowa jest nowa. Moja uległa zniszczeniu. Ktoś po prostu ograniczniki na zwrotnicach przespawywał i tutaj w tym miejscu pękła. Ja sobie kupiłem używkę, zregenerowałem, także widzicie na filmach, że pracuje super nawet na tych szerszych oponach. A tutaj kupiłem nową obudowę za 350 zł. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie od początku do końca taki film z regeneracji takiej kolumny kierowniczej. Zakupię łożyska, tutaj zakupię ten ślizg, przełożymy całe wnętrzności z mojej starej kolumny. No i zregenerujemy po prostu taką kolumnę na nowej obudowie. Piszcie w komentarzach, czy chcecie taki film.